Elo! Dzisiaj Matura 2020, zadanie dowodowe z geometrii będziemy robić, zapraszam. Dobra, w pierwszej kolejności musimy przeczytać polecenie. Trójkąt ABC jest równoboczny. Warto zapamiętać, równoboczny. Jak mówią nam, że jest równoboczny, to to się przyda na pewno. Bo oni nie rzuciliby tego, wiesz, tak o, masz tu trójkąt równoboczny. Nie. Ten fakt będzie trzeba wykorzystać. Dobra, dalej. Punkt E leży na wysokości CD. Czyli po prostu opisują to, co się dzieje na rysunku, tak? Tutaj nie mówią o tym, że wiesz, nie traktuj tego na wysokości CD, jak potocznie się mówi, że na wysokości oczu albo na wysokości trzeciego piętra. Nie! Tutaj wysokość to jest po prostu ten odcinek CD. To jest rzecz. Oraz mówią nam, że CE równa się 3/4 CD. No dowiedzieli się skądś, nie powiedzą nam skąd, ale dobra. Po prostu wiemy ten fakt. I tak, punkt F leży na boku BC, czyli dalej opisuję rysunek. I odcinek EF jest prostopadły do BC, czyli tutaj mówią nam o tym, że tutaj mamy kąt prosty. No i dobra. I mówią na końcu, wykaż, że CF jest równy 9/16 razy CB. Co w pierwszej kolejności trzeba tutaj zrobić? No patrzysz na rysunek, po coś on jest. No to tak. Co możemy o nim powiedzieć? Wiemy, że CD to jest wysokość tego trójkąta równobocznego. No to tutaj mamy kąt prosty. Po co nam ten kąt prosty? A zobaczysz, co jeszcze możemy tutaj wywnioskować. Interesuje nas ten bok i ten tutaj BC. Zauważ, że leżą te dwa boki w tych trójkątach tutaj prostokątnych. Pierwszy trójkąt prostokątny masz tutaj, a drugi trójkąt prostokątny masz tutaj. Co je łączy? Łączy je ten kąt tutaj, bo mają wspólny wierzchołek i tutaj te boki, nie? No i dobra, czyli co możemy powiedzieć? Popatrz. Tutaj, zaznaczę, mamy kąt jakiś inny, jakiś beta. Tutaj mamy jakiś też beta. Dlaczego? No ten kąt plus ten kąt i plus ten ma dać 180 stopni. A ten kąt plus ten kąt i plus ten kąt, nie? Też ma nam dać 180 stopni. No i dobra, czyli te trójkąty są podobne. Możemy napisać to tak, że trójkąt CDB jest podobny do trójkąta CEF i cecha kąt, kąt, kąt. Fajnie, to nam się przyda na pewno. No i dobra, kurwa, co my mamy tutaj zrobić? Mamy połączyć bok CF z bokiem CB. No to musimy znaleźć jakiś związek geometryczny, który je połączy. Często ja polecam, jak masz taki przypadek, że dwa trójkąty podobne dzielą kąt, nie? To korzystaj z funkcji trygonometrycznych. I teraz tak, czy potrzebujemy boku CE? No nie, kurwa. A DB? Też nie. Czyli sinusy na pewno odpadają. Ale zauważ, że jak mamy kosinus, czyli to, co leży tutaj przy kącie, nie? I przy tym kącie prostym, Do przeciwprostokątnej. No to łapie nam te boki, które nas interesują. Więc możemy zapisać, że cosinus alfa równa się przyprostokątna, czyli CF, no i przeciwprostokątna, to co leży naprzeciwko kąta prostego. Tutaj. CE, mamy to. Ale to za mało. Potrzebujemy jeszcze jedno odczytać. Ale jak to są dwa? No tak, popatrz. Zauważ, że tutaj ten długi bok CD, nie? Też leży przy kącie prostym, tutaj, i też przy tym kącie alfa. Więc tutaj jest przyprostokątna leżąca przy kącie, czyli to będzie CD, no i przeciwprostokątna. Patrzysz, ten kąt prosty nas interesuje. I leci tutaj, nie? Ważne jest to, żeby brać te boki z tego samego trójkąta. Czyli tutaj po prostu będzie naprzeciwko tego kąta prostego mamy CB. Tutaj zaznaczam, naprzeciwko tego kąta to, co leży tutaj, od tego wierzchołka C, przy którym jest nasz kąt z kosinusa, nie? Do tego, który tutaj zamyka nam ten trójkąt prostokątny, ten większy. Jasne? CB tutaj powinno być. No i dobra, teraz się skup! Obudź się, patrz, bo teraz się zaczyna dziać. Bierzesz tutaj klamrę, czyli możemy to przyrównać do siebie. Nawet ta klamra nie jest tu potrzebna, ale lubię ją tu dawać, nie? I popatrz, CF przez CE równa się, no cosinus alfa, cosinus alfa, przyrównujemy te równania stronami. I tutaj masz CD przez CB. Dobra, co się dzieje? Popatrz, mamy CF tutaj po jednej stronie, tak? Czyli to CE nam tu przeszkadza.
Pozbądźmy się go.
Mnożę obie strony przez CE razy CE. I dostaję tak. Zapiszę już tutaj, żeby było więcej miejsca. CF równa się CD, CB razy CE. Dobra, co mieliśmy wykazać, że CF równa się 9/16 CB. A co mamy? CF równa się CD przez CB razy CE? Co jest kurwa? Dlaczego te... Po pierwsze nie mamy tutaj nic z tego, co oni chcą. Ten CB to jest w ogóle w mianowniku, czyli to jest źle. Trzeba wykombinować, jak to CB wyciągnąć z tego mianownika, nie? Ogólnie proponuję w pierwszej kolejności pozbyć się tego, czego nie potrzebujemy tutaj. Czyli na przykład te CD, nie? Po co to jest? Nie potrzebujemy tego. Albo to CE. Chcemy, żeby po tej stronie stało samo CB, czyli ten CD, nie? Ten odcinek... Skup się, kurwa, skup się! Powiem jeszcze raz. CD chcemy zamienić na CB razy jakaś liczba. Tak samo z CE. To nie jest trudne. Wiemy, że CE równa się 3/4 CD.
No to podstawmy. Pozbędziemy się CE, czyli będzie CF równa się CD przez CB razy i patrz, 3 czwarte CD. No i pozbyliśmy się CE, jesteśmy bliżej celu. Ale teraz mamy 2 razy CD i raz CB. To zauważ, że teraz jak wyrazimy jakiś sposób CD za pomocą CB, to już mamy koniec praktycznie. Módlmy się, żeby tak było, nie? Ale raczej już będzie, bo jak to wyrazić, to to się prędzej czy później jakoś da przekształcić do tego, czego szukamy. Czyli po tej stronie chcemy mieć samo CB. Jak opisać CD za pomocą CB? No kurwa, popatrz. Trójkąt ABC jest równoboczny. Mówi tobie to coś? Co my wiemy o trójkącie równobocznym? Że jego wysokość to CD będzie równe jakaś liczba razy długość boku. Ale co to znaczy? No popatrz. To chyba masz nawet w kartach wzorów, że wysokość trójkąta równobocznego równa się pierwiastek z 3 drugich razy długość boku, tak? Co jest u nas wysokością? No CD. Fajnie się składa, już widzisz? A co jest u nas długością boku? No AB, ale te wszystkie boki są równe, to jest równoboczny. No chyba
Już czytam ze zrozumieniem.
Czyli AB będzie równe CB. Skup się. CB to też jest długość boku, czyli możemy podstawić za A tutaj. Pierwiastek z 3 drugich razy CB. CD, kurwa. Dostaliśmy to równanie, które zamieni nam CD na CB. No i dobra, podstawmy to tutaj i zobaczmy, co się stanie. CF równa się i tak, podstawiam to. Pierwiastek z 3 przez 2 razy CB przez CB razy 3 czwarte razy pierwiastek z 3 drugich CB. No, widzimy, że tutaj się skróci nam to. Dostaniemy 1, 1, czyli po prostu tutaj będzie pierwiastek z 3 drugich. No i dobra, to będzie równe, zostaje nam pierwiastek z 3 drugich, bo to będzie, wiesz, razy 1 podzielić przez 1 to jest dalej pierwiastek z 3 drugich, razy 3 czwarte razy pierwiastek z 3 drugich razy CB. No kurwa sukces, zauważ, że wydostaliśmy to CB z tego mianownika. No i co tutaj jest? Jak to wymnożyć? No mnożysz po prostu licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem tych wszystkich ułamków. Czyli masz pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3. Mnożenie jest przemienne, czyli możemy sobie pomnożyć to razy to. I dostaniemy 3. Razy 3 to będzie 9. Na dole mamy 2 razy 4 razy 2, to jest 16. No i razy CB. Czyli możemy zapisać CF równa się 9 szesnastych razy CB. To jest koniec zadania. Na razie!